Cześć, przychodzę do Was z ostatnią porcją porad przed biegiem z pieskiem o Złotą Paproć. trzy cztery godziny przed biegiem zadbaj o dobre nawodnienie swojego psa. Możesz do tego celu użyć psich elektrolitów lub wody z lekkostrawnym posiłkiem. Pamiętaj, aby później niż trzy cztery godziny przed biegiem nie podawać psu już żadnych posiłków. Na trzydzieści minut przed startem możesz jeszcze zaproponować psu samą czystą wodę. W gorące dni pamiętaj o schłodzeniu swojego psa przed biegiem. Możesz do tego użyć wilgotnego ręcznika lub pobliskiego strumienia. Najważniejszymi miejscami na ciele psa do schłodzenia będzie brzuch i okolica głowy. Pamiętaj jednak, aby nie było to brutalne namaczanie. Pozwól psu samemu wejść do wody, bądź spryskaj go delikatnie wodą, albo wmasuj ją wilgotnym ręcznikiem. Możesz zwilżyć również grzbiet psa. Nie przesadzaj z moczeniem całego psa i nie pozwól mu zbyt długo stać w zimnej wodzie. Ponowne delikatne chłodzenie możesz zafundować psu na punkcie żywieniowym, gdzie będzie rozdawana również woda. Pamiętaj, że organizm psa różni się od ludzkiego. Psy nie oddają ciepła w taki sposób jak my. Dużo łatwiej o ich przegrzanie w ciepłe dni. Cały czas monitoruj więc samopoczucie swojego psa i jeśli potrzebuje się schłodzić, pozwól mu na to. Czasem dwie trzy minuty postoju mogą być dla zwierzaka zbawienne. Nie zmuszaj psa do trzymania tempa przekraczającego jego możliwości. Nie zapominaj, że rozgrzany beton czy kamienie są trudnym podłożem dla psich łap. Kiedy tylko możesz, biegnij bokiem i nie pozostawiaj swojego psa w słońcu. Zanim pozwolisz psu ponownie schłodzić się po biegu, upewnij się, że jego organizm chwilę odpoczął, a mięśnie delikatnie ostygły. Jeszcze nie trenujesz? Bierz się do roboty.